O, W. Wszyscy naraz. Przyłazi wiara, na bibie zrobić hałas. W, O, W. Tu przychodzi tłum, na bibie zrobić szum.
Teodorze, zapraszamy cię na scenę. I zapraszamy również, bo wszyscy to słyszymy, zapraszamy głuchego. Ślepego, przepraszam. Hałas dla głuchego i dla ślepego też hałas. Zróbcie hałas. Przepraszam. Jest Teo. On widzi i słyszy. Ale jest też ślepy. Przepraszam. Moja wina. Do Częstochowy nie ma w sumie tak daleko. Krótko. Papier, nożyce, kamień, chyba że któryś z was jest tak fair play jak Classic. Wyszedł na tym, tak jak wyszedł. <laughs> Dobra, papier, nożyce, kamień. Trzy, cztery. No. Czyli co? On temat. Temat dla Teodora. Okej.
Życiodajna energia.
To temat dla Teodora, minuta czasu. Chwiał coś wysmażył.
Yo, wchodzę tu tak, żeby skopać tobie ziomek dupę mocno. Co by nie mówić, dla mnie wciąż sam rap jest ambrozją. I to jest tak, kiedy wchodzę, wiesz, że ziomkom to non stop mogę dać, to dzięki tej ambrozji mam boskość. I to jest tak, kiedy wchodzę, wiesz, że chcę zmierzać tą drogą. Boskość, jakbyś nie skumał, kurwa, Theodor. I to jest tak, zresztą kiedy wchodzę, wiesz, że to pewniak. Energia życiodajna, jemu jej brak. I to jest tak, kiedy wchodzę, to gram znów na majku, jak mówiłem w eliminacjach, fuck you, widzę, że stoisz jak trup. I to jest tak, zresztą wiesz, kiedy wchodzę, czujesz niemoc. Oto znów Teo zakopie cię ziom sześć stóp pod sceną. I to jest tak, zresztą wiesz, że to proste, bo kiedy tego bym nie ruszył kijem, to jak jasna liryka dam ci tą energię. I to jest tak, kiedy wchodzę, wiesz, że Theodor to potrafi i zagram lepiej niż Kamel Ragamuffin. I to jest tak, zresztą, i to jest pewne, mam rap, który dopiero da tobie energię. I to jest dokładnie tak, kiedy wchodzę, czas tracę z takim łakiem, co energii wie tyle, że może powiedzieć, jestem jak Duracell. I to jest tak, zresztą ziom, kiedy wchodzę pod bity, ty bądź jak Duracell, ja biorę dupę i idę się pieprzyć jak króliki.
Yo! Jay jest z nami. Theodor też. Ale teraz odpowiada ślepy. W temacie pod tytułem.
Akta sprawy.
Jeszcze raz, bo...
Akta sprawy.
Akta sprawy, temat dla ślepego. Minuta czasu.
Yo. Sprawdzam.
Yo. Yo. Chcesz być Bogiem, ale ziomek w tym tkwi rzecz. Theodor tak miał na imię mój ostatni pies i wiesz to cały czas. Ej, teraz dostaniesz kopa. Theodor tak miał kurwa na imię swój chłopak i chuj z tym S L P. Teraz na spontanie wiem, że to było bardzo trudne z nim rozstanie i cały czas wiesz, teraz chcesz ze mną zbić piątkę, ale wziąłeś sobie te imię kurwa na pamiątkę i cały czas S L P teraz powiem takim łakom, że dla nich będę kurwa jak prokurator i cały czas S L P teraz tak dla zabawy. Wiesz co to będzie dla ciebie kurwa jak akta sprawy i cały czas S L P ty rymować nie potrafisz, a jeśli chodzi o styl, to łamiesz wszystkie paragrafy i cały czas S L P teraz, teraz sprawdź mnie, bo masz taki krzywy ryj, że masz prosty tylko w krzywym zwierciadle. Wow! I cały czas, ej, teraz cipo, co, jeśli teraz kurwa bardzo łyso i cały czas S L P to jest to ziom, nie, to jest zwykła ciota, jest wysoki, ale ma niski poziom i chuj z tym i cały czas S L P, twój czas minie, jestem dobry w Warszawie, a ty w Olsztynie i cały czas S L P, ej, nie pyskuj, zniszczyłem ci tutaj kurwa na twoim boisku i cały czas, kurwa.
Ślepy! Hałas dla ślepego. Robimy tu po prostu freestyle.
Yo.
Bez tematu. Minuta dla Teodora.
Yo. Yo, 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 yo. I to jest tak, wiesz, że mogę go tu szybko rozstrzelać. Fajnie, że powiedziałeś nam imię swojego jedynego przyjaciela. I to jest tak, kiedy wchodzę, to to tak, ziom walmy. Olsztyn, impreza jak ty, dla niepełnosprawnych. I to jest tak, kiedy gram, to możesz pisać czeki. Kto ma czeki? Zaróbmy trochę hajsu dla ślepych. I to jest tak, kiedy wchodzę, ziom, gdzieś rozbić mig. Może w końcu dostrzeżesz, co to wolny styl. I to jest tak, wiesz, że gram najlepiej. Wiem, jak rozumujesz. Myślisz, że rzucisz populistyczny pan, to zaplusujesz? I to jest tak, ziomuś, dla mnie to jest jedna chwila. Jedyne co masz in plus, to R H w żyłach. I to jest tak, kiedy gram, wiesz, że mam jeszcze w chuj stylu. A jeśli chodzi o twój styl, to raczej B minus. To jest tak, zresztą wchodzę, wiesz, że ziom, mogę to zmienić. Trochę się spaliłeś, jakbyś się ziom zaczerwienił. Wchodzę i patrz, dziewczyny od razu się cieszą. A ty jesteś taką ciotą, że każda może cię mieć co miesiąc.
Theodor. Theodor bez tematu. Odpowiada ślepy.
Jo!
Minuta. To jest twoja chwila prawdy.
Sprawdźcie to! To jeszcze nie koniec.
Jakkolwiek.
Yo i cały czas S L P P L tak pokrótce, ja mam kurwa miesiączkę, a ty ziomek masz tygodniówkę i cały czas S L P jestem freestyle'owi wierny, jeśli ja mam miesiączkę, to ty masz kurwa dziennik I cały czas to jest, on jest zwykłym gejem, tak się zadłużył w D J-u, że kurwa teraz się chwieje. I chuj z tym, skapowałeś to szmato. I cały czas, ej, zdaj z tego raport. I cały czas S L P teraz jadę na spontanie. Chciałbym ci odpowiedzieć, ale żadnego puncha nie zrozumiałem. I cały czas S L P teraz sprawdź mnie, bo naprawdę nawijasz kurwa bardzo niewyraźnie. I cały czas, wiesz co kurwa ziomek, to będą wersy ostre. Ej, z twojej szczeny mógłbym kurwa zrobić kontomierz. I cały czas, ej, ja tutaj robię postęp, a ty kurwa teraz będziesz jak żołnierz. I cały czas S L P teraz jadę na spontanie. Ty będziesz jak żołnierz kurwa w Afganistanie, na rozstrzelanie ci rozstawię. I wiesz co teraz ziom, bo ty jesteś zwykły żołnierz, a ja tu jestem jak grom. I cały czas S L P, teraz to jest kwestia tych zmagań, chcę żebyś jak Bóg, ale to będzie jak olimpiada. I cały czas S L P, teraz powiem ci cipo, strzelam do ciebie jak Zeus błyskawicą.
Yo! I to był Ślepy. I ogólnie mieliśmy szybkie tempo. Tak samo szybko musicie podjąć tą decyzję. Czy tą walkę wygrał Theodor? Czy może równie szybki w zwycięstwie był Ślepy? Wy też dziwnie szybko podjęliście decyzję.
Zwycięzcą jest Theodor.
Krótko. Witamy Teodora w następnej walce.